Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj mamy pierwszy roczek mojego kanału. Jest to pierwsza rocznica. Jestem zadowolony bardzo z tego i pierwszym ze specjali z tego otóż wydarzenia jest podsumowanie wszystkich gier rozegranym w tym roku. No i co powiedzieć? Będzie jeszcze drugi specjał, ale to musicie poczekać później troszeczkę. Nie wiem ile, nie wiem, o której wstawię ten film jeszcze i nie wiem, o której będzie ten drugi specjał, ale to się zobaczycie. Wszystko tego samego dnia będzie. A więc zaczynamy od Tomb Raidera 2013, gry, z którą zaczęliśmy. Ogólnie one mi się poprzestawiała kolejność tutaj. Musiałem się pobawić, żeby ustalić po kolei. Dobra, Tomb Raider 2013 na sam początek. A więc tak, osobiście uważam go za grę perfekcyjną, jak ja sobie napisałem. Ponieważ, gdyż dlatego, że nieważne ile razy w to gram, zawsze mam z tego taką samą przyjemność. Naprawdę dobrze się bawię podczas tej gry i nie nudzi mi się aktualnie w nią grania, więc na spokojnie mogę ją uznać. Tutaj, coś jeszcze? Nic do dodania z tego nie mam. Dobra, następna rzecz to jest Prince of Persia: The Sands of Time. Jeżeli mam być szczery, to wsadziłbym ją przyjemne, ponieważ, gdyż iż dlategoż, że <laughs> też się dobrze przy nim bawię, choć książę tutaj nie słucha do końca i jest dosyć ta gra oporna w sterowaniu akurat, nie ta jest oporna bardzo w porównaniu do następnych części i tak, jest przyjemna, fabularną ma świetną oczywiście. No i co? Nic więcej do dodania. Life is Strange, oczywiście perfekcyjne. Ja bardzo lubię tę historię. Zawsze gram, jeżeli rozgrywam, to zawsze gram podobnie, jak nie identycznie. Jakoś nie bawię się w różne zakończenia, ale no. To było różne zakończenia chyba tutaj, bo się pomyliłem z tego, co pamiętam. Jedno to było rok temu. Już nie pamiętam aż tak dokładnie tego, <laughs> jak to było rozgrywane. No. Rise of the Tomb Raider. Osobiście uznaję tę grę za przyjemną. Bardzo przyjemną. Gdzie dla mnie słabym Tomb Raiderem ta grą jest naprawdę spoko, przyjemna, wgrywalna, fabuła również spoko. Nie jest jakaś zła, ale jeżeli chodzi o Tomb Raidera, jest słabe, ale jeżeli chodzi o grę, jest bardzo dobre. I też zawsze czuję przyjemność w to grając. No, ale jeżeli chodzi o Tomb Raidera, to tak oceniając Tomb Raidery, to już tak mnie nie kręci zbytnio. Prince of Persia: Dusza Wojownika. Dużo zmian w tej grze wyszło od ostatniej części, przez co osobiście mogę ją postawić nadal na przyjemnym będzie. Nie będzie nigdzie niżej ani nigdzie wyżej. No.
Jestem bardzo zadowolony, że w to się... Tu nie, w tej grze się dobrze bawię, fabuła, mrok, klimat jest świetny. No i tyle odnośnie powiem tego. Teraz moja ulubiona gra Shadow of the Tomb Raider. Jestem po prostu zachwycony nią z każdego względu. Moim zdaniem chyba czegoś jej brakuje, znaczy nie wiem czego, ale możliwe, że czegoś jej brakuje. Ale nadal uważam, że jest świetna, bawię się za każdym razem przy niej świetnie. Oczywiście nie tak jak w tym, że od razu wszystko na 100% robię, ale i tak się bawię świetnie. Grobowce są o wiele trudniejsze niż w tej części, czy w tej części, a więc jest cięższe o wiele. Zagadki są cięższe. Bardzo dużo nowych rzeczy doszło. Jeżeli chodzi o wybór broni, no to tak żadnego nie było moim zdaniem. To takie słabe jest i to właśnie tego mi brakowało w tej grze najbardziej, żeby te bronie były identyczne do tego, bo ten system w tym był ulepszania tych broni, jak i dostępu do broni świetny. Same bronie te również mi się podobają bardziej w tej grze niż w tej. One są w sumie takie same wszystkie, więc tak trochę mi się nie podoba. To ten jeden aspekt, a tak to reszta gry, no fabularnie wszystko inne jest spoko, świetnie i w ogóle. Teraz następna giera. Jest to Książę Persji, Dwa Trony. Uwielbiam Mrocznego Księcia, jestem zafascynowany tym. Krótka gra w sumie, ale zawsze dobrze się przy niej bawię. Oczywiście książę nie słucha. Choć pamiętam, że bossa, z którym się zawsze męczyło po parę godzin, się przeszło tak. <laughs> A więc jest fajnie. No i teraz przejdziemy do złotego miejsca, Dead by Daylight. Seria, która miała się jeszcze raz pojawić w tym roku, a się jednak nie pojawiła. Ponieważ nie chciało mi się po prostu nagrywać, nie chciało mi się po prostu nagrywać, wolę nagrywać inne rzeczy niż to. <laughs> Po prostu tak wolałem zrobić i dlatego się nie pojawiła. Miałem w planach to robić, ale nie. I nie wiem, czy dać na końcu przyjemne czy nagrywalne. Bo gra jest taka... Czasami jest przyjemna, czasami grywalna, a czasami jest nieprzyjemna, ale grywalna. Czasami jest nieprzyjemna i niegrywalna. <laughs> Na pewno perfekcyjna nie jest, ale jest pociągająca, więc damy ją, kurde, nie wiem. Albo najniższy ten, albo najwyższy ten. Dobra, żeby było coś <laughs> niżej. Grywalne damy DBD. No stan gry nie jest tak najlepszy. Jeszcze ostatnio Nicolas Cage doszedł. Nie posiadam go. Nie, nie posiadam go. Za drogi jest. Ja nie chcę tyle pieniędzy wydawać na niego. Choć ma fajne perki. Ale nie, niech będzie promocja na nim, to wtedy go kupię. Bez problemu.
No i co? Nowe update'y też trochę pomieszały, tam w ogóle te rzeczy coraz psują trochę, niby naprawiają coś, ale i tak psują. A idź z tym, niech zostanie grywalne. Teraz One Piece Odyssey. O kurczę. Aktualnie zaczęła się seria z DLC z tego. Oczywiście DLC będzie ocenione osobno, za każdy DLC będzie ocenione osobno. I tutaj bym sobie to postawił... Gdzie bym sobie to wstawił? Na pewno w przyjemnych, bo... Nie, po DLC nie uważam, że jest to gra perfekcyjna. DLC bym bardziej tu postawił. Ale mogę szczerze powiedzieć, że było to przyjemna przygoda. Naprawdę przyjemna. Niby statyczna, ale jednak przyjemna. Damy sobie tutaj. One Piece Odyssey. Tak, tak będzie najlepiej. Moim zdaniem. No. Tak będzie najlepiej. Tak. Tak, tak. Ostatnio skończyłem w sumie, więc nie muszę gadać. Nie, nie tak ostatnio w sumie. <laughs> Bo Plague cały przeszedł. No trudno. Moje pytanie, czy Assassin się skończył do tego czasu? <laughs> Bo nie wiem, chyba tak. Teoretycznie powinien. Dobra, no bo już tak większość serii jest. Gdyby nie było tych dwóch gier, byłoby tu więcej serii, ten odcinek byłby jeszcze dłuższy. Dobra. To sobie wsadzimy do perfekcyjnych gier i jestem wielkim fanem tej gry. Naprawdę, drugie przejście tego mi sprawiło taką przyjemność, że... O jeny, jeny, jeny. W ogóle jak sobie aktualizowałem sterowniki i sprawdzałem ostatnio, czy da się pływać, bo za niedługo będę siadał do nagrywania DLC pierwszego z tego, to udało się, ale znalazłem jedną misję boczną, tylko to nie na tym, co graliśmy, tylko na moim starym koncie, tam pierwszego przejścia. Zobaczymy, czy będzie mi się w ogóle <laughs> chciało to przejść. Dobra, teraz Lara Croft Go. Jest to gra z typu przyjemne, ale przyjemne. No. Bardzo się podobało mi w to grać, że to było taka szybka seria, nie chciałem tutaj się też aż tyle samemu męczyć. Co było, no okej, ale jestem bardzo zadowolony, że w to sobie zagrałem. Bardzo przyjemną odskocznią wtedy było zresztą tą od tego. No. To co? Została nam ostatnia gra w ogóle. A Plague Tale Innocence. No, to jest gra o świetnej fabule i w ogóle samo sterowanie, wszystko inne. Kurczę, nie wiem, gdzie to wrzucić. Czy na przyjemne, czy może na perfekcyjne? Może nawet perfekcyjne. No, ja się naprawdę dobrze przy tej grze bawiłem. Tak, bo się okaże, że wszystko najlepsze zostawiłem sobie na początek, a później gry będą leciały sobie tutaj, <laughs> w te okolice. Nie no, jeszcze będzie parę perfekcyjnych na spokojnie. Dobra, ale Skończyliśmy tier listę. Ja jestem bardzo zadowolony, że udało mi się to nagrać. Udało mi się nagrać dosyć wcześniej niż planowałem w sumie, ale jest spoko. No, tier lista mi się podoba. Za rok widzimy się w następnej. Mam nadzieję, że nie będę rozgrywał aż tylu tasiemców, <laughs> że będzie jednak tego trochę więcej. No i co? Zapraszam do następnych serii. Trzymajcie się. No i cześć. Pa pa!